Zapomniałem nie odbieram.
Wszędzie ćwiczący.
Ale później odbiorę. Bo nieraz te radio dzwonią te.
Stopa, przestań. Tutaj kładę się na prostej ławeczce. Najpierw się podpieram rękoma i trenujemy silne dłonie, ręce. Raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa.
No nie wiem, jak to wygląda. To chyba czy tak, nie. Tak zrobić, czy wzdłuż linii prostej, tak jak te.
Powtarzamy dziesięć piętnaście razy.
Tutaj. pięć metrów.
Ręce do przodu, do tyłu.
Jak będzie masowo, tak? To jak będzie to albo będzie przodem, albo będzie to lepiej bokiem.
Kładę się na tej ławeczce płasko.
Wzdłuż, bo musi być pięć metrów jedno drugie.
Ręce w górę i do bioder. Raz, dwa, raz, dwa.
No, no.
Wzmacniam kręgosłup i plecy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
To nie? Nie, jak jestem, jak tego, to jest.
I wydech. Głowa zawsze na wprost.
Ja to. Ale szybko zrobili.
Prostuję ramiona, ławeczka jest wąska, ale to nic, da się też ćwiczyć.
Będzie ten,
Biodra zostają przy ławce, ręce same się prostują, tak jak pompki, ale biodra zostają.
o, o, do jednego i drugiego.
O, wzmocnienie ramion i całego kręgosłupa. Siadam sobie okrakiem na tej ławce.
Ale ja myślę, że się postawił dwa regulaminy, nie?
Plecy wyprostowane, ręce w bok.
No, czy nie?
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Skręty tułowia razem z głową.
A,
Moja stopa się po raz pierwszy w życiu wykąpała w jeziorze.
Tu na tej nogi. Tu.
Rozluźniamy ramiona, puszczając je luźno.
No ja mówię, jeden przy drugim regulaminy, nie?
Raz, dwa i naprzemiennie też. Raz, dwa, raz, dwa. Każde ćwiczenie wykonujemy we właściwej postawie, wyprostowani, bo samo wyprostowanie i ustawienie ciała właściwe to już jest ćwiczenie. Proszę nie zapominać o tym. Ręka na klatce, jak do przysięgi, na przemian. Druga raz, dwa, trzy, cztery.
Pięć na, na, na trzy. Boka trzy.
Raz, dwa, trzy, cztery. I zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Tutaj można dziesiątki ćwiczeń i kombinacji sobie zrobić. Zobaczcie, stoję okrakiem na ławce. Raz, dwa. Raz przeskok, dwa i zmiana. Raz, dwa. Raz i z wyskokiem i bez. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Wszystko jest ćwiczone. Całe ciało.
Takie wiesz, środki
Siadamy ponownie. Plecy wyprostowane, klatka prosta, wzrok skierowany przed siebie. Ręce przed sobą. Mocno napięte. Tak, trzymam jej. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Napinam, rozluźniam. Napinam, rozluźniam. Napinam, rozluźniam. I odwrotnie. Raz, dwa. Raz, wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Widzicie, jak całe barki, klatka pracuje. Teraz klasyczne nożyce takie jakby rękoma. Raz, dwa, trzy. I daleko. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ręce jak najwyżej. Raz, dwa, trzy. Zgrać wdech z ruchem. Wdech, wydech z ruchem. Raz, dwa, trzy. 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 Chwila odpoczynku. Ręce przed sobą. Jak najdalej uginamy klatkę do... Przyciskamy klatkę do ławki. Tam tyłem biodra do tyłu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa.
Starczy!
Raz, dwa. O, i po, do postawy właściwie wracamy. Teraz kilka ćwiczeń oddechowych. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wszędziećwiczący.